Hej, cześć siemanko, z tej strony ja, Patryk, Game of Gaming. Dzisiaj zagramy sobie w Euro Trucka. A więc ja już bez przedłużania po prostu zacznę i dzisiaj do pracy przyjechałem taksówką. A to dlatego, że szef miał dla mnie niespodziankę, a dokładniej nową ciężarówkę. A dokładniej ciężarówkę marki M A N. Dostałem awans. Taką ciężaróweczkę dostaliśmy. Silnik trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, sześciobiegowa skrzynia. Nawet spoko ten manik. A więc y, dzisiaj wyjeżdżamy na pierwszą misję tym manem. A jeszcze teraz wam pokażę, jak ten silnik brzmi. Galancie. To no może nie jest to jakaś taka rewelacja, ale nawet. W takim razie najpierw to sobie wyłączę może wycieraczki, bo nie wiem, czy mi się włączyły. A, hamulec ręczny. Dobra, no i wyjeżdżamy. Się tutaj zatrzymujemy i ja czekam od szefa na zlecenie. I zlecenie od szefa w chwili obecnej już dostałem. Będziemy do Białegostoku jechać. No więc ja tam na szybko pojadę i się widzimy za chwilę. Właśnie już jestem pod firmą, już podczepiam przyczepę i będziemy już jechać. O, idealnie, dobra, podczepiamy przyczepę. I powoli będziemy wyjeżdżać. Jedyneczka, no od razu na dwójeczkę wrzucimy. Dobra. Powoli, bo powoli, ale jakoś jedziemy. Dobrze, to wyjeżdżamy w takim razie z firmy. Ale coś ten man się tak wolno rozpędza trochę. Mi się wydaje, że tamta Scania, ona była troszeczkę lepsza pod względem szybkości. Ale no dobra. Jak ja dostaliśmy, to takim będziemy musieli jechać. Dobra, tu niech sobie przejedzie tym autobusem. Jechać, jechać. Dobra. Tutaj też niech sobie ten przejedzie. Okej. Dobra. Okej. Złamaliśmy się jako tako. Dobra. Mi się wydaje, że coś chyba będę musiał z jedynki startować trochę, bo z dwójki coś tak się dziwnie rozpędza strasznie ta ciężarówka. Ta Scania to z dwójki to ona spokojnie się rozpędzała, a ten man tak średnio się chce rozpędzać. Wiem, że tu troszeczkę blokuje ruch, ale no mam nadzieję, że tu nie będzie, nie będzie nikt jechał. I z tego, co można zobaczyć, to tu jest dosyć galanty korek. Chociaż...
No, trochę jest. No to widzimy się, jak już wyjadę z tego korku. Dobra, wyjechałem z tego korku, bo tam był wypadek mały i było trzeba czekać. No ale na szczęście wyjechałem. I tu chyba jest znowu korek na światło, ale my na szczęście jedziemy w prawo, skręcamy w prawo, a więc my problemu takiego nie mamy. Yy, no, galanty korek się tu zebrał. I zauważyłem, że właśnie z jedynki lepiej rusza ten man. Ale w ogóle jak się później wrzuca dwójkę, to tak już jakby tak ciężej chodził. No nic. Dobra. Okej, skręcamy. Idealnie. A, dobra, bieg mi się skończył, a ja jeszcze na jednym i tym samym biegu. Mówię, co za ciężarówka się tak nie rozpędza. Do pięćdziesięciu ograniczenie. W ogóle fajnie, bo tu mamy takiego tableta małego. Taką, takiego G P S-ka. Fajnie, fajnie. Dobra, ja tu sobie wezmę i sobie tutaj wyprzedzę ich. Bo skręcać nigdzie nie musimy. No nie, no nie gadaj, że te psy szybciej przejadą niż... Na tym, co tu się stało? No, no nie wbije się tu. Co im się tu stało? Czy one tak przepuszczają tu wszystkie? No jedź to. A, dobra, bo ten na czerwony nam stoi za sygnalizacją chyba i... Przed sygnalizacją stoi, no właśnie, i skręcić chciało, a tu jechały samochody z tej strony, no. No jedź, chłopie. Jechaj. Jedź, jedź. No jak to wykroczenie, no nie no. Jak to wykroczenie, jak tu chłop stoi. Dobra, przejadę. Dobra. Dzięki. Stój, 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 stój tą skanią. Dobra, dwójeczka. Ciekawe, jak to będzie jechało na autostradzie.
Że to jest do stu dwudziestu ograniczenie na tym prędkościomierzu. A, nie no, bieg mi się nie skończył, nie, bo jest tak, taki dźwięk jest, jakby mi się bieg kończył, choćby... Chyba, że mi się kończy ten bieg w sumie. Nie wiem, jakoś dziwnie to jest rozpisane w tym manie. No on dopiero pięćdziesiąt na godzinę jedzie. Że co? Jak to jest możliwe, że on dopiero pięćdziesiąt na godzinę jedzie? Nie wiem, jak wyjdę poza ten y, zielony pasek, to po prostu wtedy będę wrzucał bieg, bo ja już nie wiem. Coś dziwnie to jest to rozpisane w tym manie naprawdę. Aha, dobra. To jest prędkościomierz tu obok, no tak. Bo już się zagapiłem i mówię, czy to jest ciśnienie? No ale ciśnienie tak wysokie to raczej by tu nie było. Dobra. W takim razie jedziemy autostradą, już jedziemy w sumie osiemdziesiąt jeden na godzinę, jest do stu czterdziestu ograniczenia na chwilę obecną. A my z tyłu na pace mamy chyba do, do dziewięćdziesięciu ograniczenia napisane. No to będziemy musieli maksymalnie dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę jechać. Nie do końca nie wiem, czy mamy tak napisane, ale chyba napisane, naklejoną tą naklejkę, ale myślę, że tak. Dobra, jakieś remonty drogowe. Co oni tutaj robią? A, coś chyba będą stawiać, jakiś parking może. No chyba tak. Do dziewięćdziesięciu. Uuu, zwolnij, zwolnij, zwolnij. Nie aż tak bardzo. Ten man ma bardzo dobre hamulce ogólnie, ale no to, to, to jest niezbyt dobre, bo ten silnik jest naprawdę słaby. Razem ze skrzynią biegów. Bardzo wolno ten silnik się rozpędza, choćby to jest dwadzieścia koni więcej niż w, w podstawowym silniku, ale no coś się wolno rozpędza. No to tyle to tam nic. Dobra, znowu do stu czterdziestu, okej. Do ilu? Do siedemdziesięciu, dobra. Ojeju, kierunkowskazu nie to, nie to kliknąłem.
Dobra. Sobie może trójeczkę sobie w sumie... Nie, czwóreczka musi być jednak. Nie rozumiem tego mana trochę, naprawdę. Jakiś dziwny ten man. Jakby ja na awans nie będę narzekał, no bo wiecie, no więcej kasy od razu dostajemy, nowa ciężaróweczka prosto z salonu, no to narzekać nie będę, no nie, ale no coś troszeczkę ten, ale no dobra, zjedziemy na stację na chwilę. Tankować się chyba nie będę. Nie, nie chciałem luzu wrzucić, aż tak bardzo to nie chciałem. Nie wiem, ile mamy w baku w sumie. Dobra, dotankujemy. Dobra, wyłączamy silnik. Okej, i tankujemy. dwadzieścia osiem litrów dotanko-, dotankowaliśmy, dobra. W takim razie odpalamy ciężaróweczkę na biegu i ją zostawimy. Dobra. Zapła-, Co? Jak to się z kimś stukłem? No pokaż mi to. Gdzie ci się z kimś stukłem niby? Z kim? Z tym? Z tym, bo ten źle wyjechał? W sumie to nie wiem, kto źle wyjechał, ale mi się wydaje, że tamten źle wyjechał. No, tu mnie przepuszczają, dziękuję bardzo. Dobra, no i widzę, że jest korek, a więc widzimy się już, jak nie będzie tego korku. Dobrze, już ominęliśmy ten korek, a dokładnie już się przestał, już nie było tego korka. Dobra, więc jedziemy dalej. Ile jedziemy na godzinę, bo nie widzę? czterdzieści dwa, dobra. Tam mi się pokazywało, ile mam w baku paliwa, a mnie to zbytnio nie interesowało. Tylko mnie bardziej interesuje, ile jadę na godzinę jednak. Chyba powinienem się tam zatrzymać, choćby... Dobra, nie było policji, to najważniejsze w chwili obecnej. Dobra. No jeszcze trochę do celu chyba jest, choćby tu już na G P S-ie widać tam to, tą... Zapomniałem ten cel? No tą chorągwiewkę? Chorągiewkę? No, no ten cel ogólnie. Jak to spodziewa się dostawy? No poczekaj, no że kliencie, no.
No jak to się spodziewa dostawy? Dobra, pełne obroty! Jak to się może dostawy spodziewać? Ja mu w umowie mu, ja mu mówiłem, panie, ja nie mam za szybkiej ciężarówki. Dobra, będzie spóźnienie i tyle. To i tak za spóźnienia to ja nie, to nie ja płacę. Ale bardzo głośna jest ta muzyka, ojeju. Nie wiem, czy mnie w ogóle jakokolwiek słychać w ogóle. Ta muzyka jest naprawdę tak głośna. To jest masakra. Dobra. Nie wiem, ile kilometrów już zostało jeszcze. A, ja może bym sobie wrzucił wyższy bieg, bo ja jechałem ciągle na trójce. Oj, coś tak czuję, że będzie po skrzyni już po tym odcinku. Że szef już będzie musiał wymieniać skrzynię. Tak mi się coś zdaje. Do dziewięćdziesięciu idealnie. Chyba tak, dojechaliśmy, a w sumie nie spodziewałem się, że to zrobię w jednym odcinku. Najprawdopodobniej, o ile to, to, to jest już prawie że ten cel. Bo nie wiem do końca tego, a nie chcę mapy włączać, bo to jest w końcu prawdziwe życie, to nie chcę tak... Po prostu chcę być jak najbardziej pra- prawdziwie, no nie? Dobra. Może zdążymy. Ojeju, prędkość. Jakby tu policja przejechała, no tam dwa na godzinę więcej, to tam nie jest aż taka masakra, ale bardziej jest to to, że mamy ograniczenie w ciężarówce do dziewięćdziesięciu maksymalnie, a więc ten, nie, tak nie do końca pasuje to jednak. No spokojnie, panie kliencie! Jak mnie ta muzyka wkurza, to jest po prostu masakra. Że jej się nie da po, pominąć, yy, podmienić na coś innego. A w ogóle jak jechałem tym manem po tą naczepę, to w ogóle no nie, jak skręcałem, to mi się silnik wyłączył. Po prostu silnik mi się znikąd wyłączył, bo skręciłem za mocno. Po prostu masakra. Ten man. No mimo to, że na trójce to już była moja troszeczkę wina, bo byłem w... O, odkryto miasto Białystok. E, co? Nigdy nie byłem w Białymstoku, mi się wydawało, że mam tu garaż. Nie, to, to najwi... Nie, to nie mam garażu <laughs> najwidoczniej. Coś mi się po prostu wydawało. A w powrocie do firmy już widzę, gdzie się zaparkujemy na sekundę. Zaparkujemy się na parkingu, na hot- w hotelu. Prześpimy się na spokojnie i wrócimy do firmy. No już do firmy to już wrócę poza odcinkiem.
Albo tu jeszcze po, posiedzimy chwilę i tu weźmiemy na przykład zlecenie i do Warszawy będzie. No jej, jeszcze czerwony. Kurde, bym nie zahamował. Jeszcze czerwone światło, naprawdę. Ojej, jaka muzyka! Aj. No nic. Ale w ogóle jak to klient się może spodziewać tak szybko dostawy? Ja kiedyś tak miałem, że w ogóle dowoziłem, no nie, yy, coś tam było, takie duże, takie duże dosyć, taki duży towar to był dosyć. I to postanowiłem, że to będę dowoził, no nie? I jakby najlepsze jest to, że to sobie rozbiłem na dwa dni, tak? Na dwa realne dni. No w jednym tam przejechałem pół trasy, a w drugim kolejne pół, a tu się okazało, że na drugi dzień gra uznała, że w ogóle, że ja jechałem. Kurde. Aż mi się pedały pomyliły z wrażenia. Luz, luz zamiast hamulca brałem. No. I to jest odpowiednia muzyka. Mhm. Dobra, jechać. O, dobra. O nie, no jaka ta ciężarówka jest powolna. Kurde, mi się jeszcze z autobusem zrobił. No jechać wy tymi. Nie możecie mi utrudniać roboty. Dziękuję. Dobra, jesteśmy w firmie. Dobra. Nie, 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 nie chcę parkować. Jak to doskonale... Z... Ja już tego Eurotrucka nie rozumiem. Jak to jest możliwe? Doskonale, skoro była muzyka ze spóźnienia. Nie rozumiem po prostu tego. Dobra. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie!